Dlaczego zakazany pokój był zamknięty?
No, myślę, że dlatego, że te wspomnienia miały zostać tylko dla mamy i mama chciała je tylko dla siebie.
Ale naprawdę no, bardzo naprawdę nie ma. No myślę, że to były takie wspomnienia dość y, może bolesne, takie zostawione.
Mhm.
Ludzie w tej chwili wstydzą się swoich emocji i ukrywają je gdzieś tam bardzo głęboko, tak jak w tym symbolicznym pokoju. <laughs> Dziewczynki z takim dużym wyczuciem i kulturą pokazały chyba właśnie to zjawisko.
Tak?
Naprawdę jestem pod silnym wrażeniem z tych dzieci takie emocje bardzo skryte zazwyczaj w każdym człowieku.
Dla, dla...
To jest nostalgia jakaś, wspomnienia dzieciństwa. Albo zapominamy, albo nie chcemy często o tym mówić, uważając, że to jest mało istotna sprawa.
Mhm.
One są...
W każdym szczególe listów też pisały dzieci. Wszystkie listy pisały dzieci.
Tak, te, które są tutaj, pisały dzieci.
Przyszłam, no jestem pod wrażeniem. Zawsze mnie zaskakują takie inicjatywy, ale tak.
Powiedzcie, jak było?
Super.
Super!
Super?
Będzie fajnie.
Tak, co najbardziej.
Dlaczego zakazany pokój był zamknięty?
Bo był zakazany.
<laughs>
Logiczne.
No a jak myślicie, dlaczego mama go zamknęła?
Bo skrywał tajemnicę?
No?
Jeden oglądał normalnie.
Jaką tajemnicę?
Ojca?
No. I co tam? Zobaczcie, co tam jest w listach napisane. Dziewczyny same tego robiły.
A to ja tylko kawałeczek yy, wywnioskowałem, ale on chyba gdzieś wyjeżdżał.
Tak. Tak, był antropologiem.
Antropologiem i zwiedzał różne plemienia.
I zaginął podczas podróży.
W jednej z wypraw i nigdy nie wrócił, a to są listy.
Ekspedycji?
Był we Włochach.
Tak.
Na pewno. A to są listy, które przysłał.
Wspomnienia, emocje, które się w matce rodziły.
Nie chciała mama ujawnić córce uczucia?
Wrażenia.
Ogromne. Może tak, na początek.
Nie no, myślę, że taka, taką refleksję każdy, każdy ma kiedyś w swoim życiu, taki pokój zakazany, zamknięty. Myślę, że wszyscy mamy. I czasami się boimy zerknąć do tego pokoju, albo go strzeżemy tak, żeby nikt nie wszedł, żeby te wspomnienia były tylko nasze. I to każdy chyba z nas ma taki.
Wielkie brawa dla nas, dla was.